Cześć, cześć, Auryczny Tarot i co dwutygodniowa aura horoskopowa dla wszystkich znaków zodiaku. Tym razem od 6 do 19 lipca. W tym tygodniu wyzwanie od aniołów, kierunek energetyczny, trudność i zadanie dla Was i karta wspierająca, karta motywująca specjalnie na koniec. Mam nadzieję, że pójdzie to sprawnie. Mam plan, żeby wszystko, słuchajcie, umieścić w jednym filmie, ale nie wiem, czy trochę nie będzie tego za dużo. Zobaczymy. Może tak się uda, może jednak będzie tak jak za każdym razem, a więc każdy znak zodiaku będzie miał swój oddzielny odcinek. Dzięki piękne za to, że jesteście, dzięki za to, że się udzielacie, że komentujecie. Piszcie, dawajcie łapki w górę, to jest dla mnie również znak sygnał. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji. Zawsze macie szansę wtedy szybciej wiedzieć, co się tutaj dzieje, co się tu wyprawia. Wszystkich pięknie pozdrawiam, ściskam i zobaczmy, drogie bliźnięta, co dla Was w tygodniach od 6 do 19 lipca. Jaka energia będzie energią przewodnią dla Was właśnie w tym czasie? Na co będą chciały skierować Waszą uwagę skrzydlaci przyjaciele? Zerknijmy. A więc jaki akcent tych dwóch tygodni może chcieć skupić Waszą uwagę lub też stanowić zadanie do wykonania. Bliźnięta. Wypadły Wam dwie. Zostawimy dwie, bo być może jest to informacja dla wszystkich podwójna od aniołów, tak jak Wasz znak zodiaku zresztą, albo jest to, słuchajcie, informacja podzielona, a więc każdy z Was może powinien odnieść to do siebie bardziej indywidualnie i wynieść stąd te informacje, które są dla Was ważne lub te, które z Wami bardziej korespondują. Na początku też pragnę wspomnieć, że to czytanie nie jest czytaniem indywidualnym, jest czytaniem ogólnym, a więc może, ale nie musi rezonować z każdym i nie w każdym aspekcie. Pokazała Wam się, słuchajcie, uczciwość czy też szczerość, a i również mądrość. A więc zostawiamy sobie te dwie karty na później. Zerknijmy, jaka aura będzie Wam przyświecać w tym czasie. Jaka aura dla bliźniąt w tym czasie? Bliźnięta. 6-19 lipca dla bliźniąt. Jaka aura będzie przyświecać bliźniętom właśnie w tym czasie? 6-19 lipca dla bliźniąt. Pozakrywały się, słuchajcie. Zostawiamy na razie tak tajemniczo. Co będzie Waszym wyzwaniem na ten czas? A więc z czym przyjdzie Wam się mierzyć?
Co jest trudnością dla Was w tym czasie, więc 6-19 lipca, co może stanowić trudność dla bliźniąt? I co stanowi radę dla Was, drogie bliźnięta? Dwie Wam się pokazały, więc dwie zostawimy. Być może niektórzy czekają na jakąś, słuchajcie, na jakieś zaproszenie, na jakieś nowiny albo na jakąś inicjatywę, aby ona zaczęła istnieć, zaczęła być możliwa. Jaka aura dla Was się szykuje od 6 do 19 lipca? Wyzwanie, trudność i rada. Drogie bliźnięta, a czas od 6 do 19 lipca dla Was pod hasłem mądrość i uczciwość. Co to może oznaczać? Aura Wam się pokazuje, słuchajcie, jako kierunkująca Was w stronę, mam wrażenie, większego luzu lub też możliwości na przykład podróżowania albo po prostu wypoczynku. Dla jednych przygoda to wyjazd, dla innych przygoda to rozpoczęcie nowego etapu, który ma Was w jakiś sposób zregenerować, pomóc, słuchajcie, złapać pewien balans, złapać pewną równowagę, usprawnić także pewne procesy akurat w tych dwóch tygodniach. Więc być może tutaj dla niektórych szykują się jakieś wyjazdy, jakieś podróże, jakieś, słuchajcie, również momenty, w których będziecie po prostu czuli świeższy powiew wiatru, wyzwanie, zadanie do wykonania, czy też po prostu pewną wolność, taką dosłowną, dlatego że też, jak widzicie, cesarz Wam się odwrócił, a więc tutaj te dwa tygodnie nie będą jakoś specjalnie mocno kontrolujące, co z jednej strony jest fajne, bo to oznacza, że jest pewien luz blues i pewna doza też takiego świeżego oddechu, możliwości uwolnienia się od tego, co jest może zbyt kontrolujące, zbyt trudne lub też takie trzymające Was chociażby pod jakimś takim okiem wielkiego brata. Więc tak jak mówię, może niektóre z Was będą właśnie w tym czasie na urlopie, może inni będą się poddawać jakimś takim fajnym akcentom regeneracji, chociażby czy ducha, czy ciała, może medytacji, czy też no, jakiemuś, słuchajcie, takiemu, a jakiejś takiej fali, mam wrażenie, pójścia za czymś, co jest uwalniające Was lub też pozwalające na to, żeby poczuć pewną wolność, pewną dosłowną wolność. I tutaj kwestia interpretacji, jak tą wolność rozumiecie, od czego się uwalniacie lub też od kogo. Ale mimo wszystko te dwa tygodnie pokazują jakiś taki, słuchajcie, akcent wyzwolenia, akcent łapania równowagi, oddechu, mam wrażenie, W tych może trudnych obowiązkach, czy też no właśnie jakimś takim zmaganiu się z materią codzienności, która wymaga od Was stania na baczność, pilnowania zadań, obowiązków i różnych takich sprawunków. Więc tu te 2 tygodnie się pokazują jako uwalniające Was, czy też otwierające Was na przygodę, na możliwość ruchu, na możliwość przemieszczania się, podróżowania, albo też pewnych ryzykownych kroków, które mają Was po prostu wyzwolić. To jest również energia dla innych, która mówi o tym, że będziecie może chcieli wprowadzać jakieś innowacje, odświeżające, słuchajcie, pomysły, które będą chciały usprawniać pewne procesy, poruszać je, pobudzać, czy też tak w jakiś sposób sprawiać, że one będą trochę bardziej lekkie, trochę bardziej możliwe do realizacji w takim innym akcencie niż ten, który był Wam znany do tej pory. A więc być może będziecie doświadczać tego typu sytuacji, które będą pokazywały się jako lżejsze, jako inne, jako trochę takie innowacyjne. Pozwalacie sobie na pewną frywolność, pozwalacie sobie na pewną taką, nawet bym powiedziała, niekiedy destabilizację. Ale dzięki temu umiarkowaniu, które się pokazało, mam wrażenie, że nie pójdzie to w jakąś trudną, dziwną stronę, tylko będziecie znali umiar, że będzie to Was jednak gdzieś tutaj równoważyć między tym, co zbyt radykalne, a jednocześnie zbyt postrzelone. Być może dla niektórych to jest czas urlopu, być może to jest dla niektórych czas po prostu wyjazdów, przygód i łapania tego oddechu od tej codzienności, która jest taka trudna i mozolna i taka mocno trzymająca Was pod okiem Wielkiego Brata. I tutaj gdzieś się wyzwalacie, tutaj gdzieś się uwalniacie od tego właśnie sposobu myślenia, sposobu odczuwania tej kontroli, odczuwania tej przynależności do chociażby jakiejś grupy. Też po prostu być może niektórzy wyjeżdżają i będą się regenerować i uciekać daleko od swoich sprawunków, tych zawodowych, z których to główną rolę odgrywa chociażby wasz szef. Dla innych, słuchajcie, tutaj te 2 tygodnie mogą chcieć pokazywać przede wszystkim kierunek na przykład łapania tego balansu, tego odpoczynku, tego zrównoważenia, tego również pobudzania Was również do czegoś nowego. Będziecie może czuli takiego ducha w sobie lub ducha w ogóle przygody w tych 2 tygodniach, energii, która będzie Was gdzieś chciała pchać, a gdzieś będzie chciała pokazywać pewną niekonwencjonalność, czy rozwiązań, metod, znajomości, czy po prostu pomysłów na siebie, bo to mi się tak tutaj trochę pokazuje. Uważajcie na zbyt dużą, słuchajcie, dominację, czy też apodyktyczność, albo też jakąś sztywność umysłu, która też może gdzieś tutaj się wkradać i nie pozwalać na to, żeby pewne rzeczy uleczyć, czy też spojrzeć na nie w taki sposób, jakbyście sobie życzyli. Czas będzie Was ogólnie nakłaniał być może do refleksji nad samym sobą, nad rolą Waszą, którą pełnicie tak w środowisku zawodowym, jak i w środowisku domowym. Być może też Wasza postawa, jeżeli się taką charakteryzujecie, będzie gdzieś tutaj zagrożona.
bądź też nieaktywna akurat w tym czasie. Na to też zwróćcie uwagę. To także może dotyczyć środowiska wokół Was, a więc ktoś, kto ma na Was taki wpływ, ktoś, kto zdecydowanie udziela się taką rolą, może tutaj być też mniej aktywny akurat w tych dwóch tygodniach dla Was, więc możecie się czuć trochę bardziej wyzwoleni, może tutaj gdzieś po prostu postanowicie zapomnieć o pewnych sprawach takich mocno przyziemnych. Więc tutaj te 2 tygodnie odbieram dla Was nie jako destabilizujące, ale jako wymagające od Was złapania oddechu, złapania dystansu. Będziecie, mam wrażenie, tutaj dążyć do pewnego, słuchajcie, takiego może samodzielnego sposobu myślenia, jeżeli chodzi o inicjatywę, o to, co jest pozbawione czyjejś przynajmniej kontroli lub wpływów, ale także mam wrażenie, będziecie bardziej może też testować i swoją cierpliwość, i swoją zdolność do tego, żeby pobudzać właśnie te cechy charakteru, czy też te umiejętności w sobie, które są bardziej lotne, bardziej takie związane chociażby ze sztuką, z czymś takim, co jest kreatywne, coś, co jest nie takie schematyczne. Znacznie łatwiej też Wam będzie po prostu się dostosowywać do sytuacji, które są związane z emocjami, które są związane z pewnym podejściem takim międzypokoleniowym, nawet bym powiedziała, więc może będziecie po prostu mieli też większą sposobność do tego, żeby komunikować się z innymi, czy też współodczuwać i wpływać na siebie wzajemnie. Mniej tak, słuchajcie, radykalnie, mniej przyziemnie. Uważajcie tylko na pewne skrajności, a i również na pewne zbyt duże przymrużanie oka na pewne sprawy, które no, są ważne i nie należy ich bagatelizować. A to może gdzieś tutaj chcieć się Wam wkradać, jako nawet nie pewnego rodzaju niechęć, tylko po prostu przeoczenie. Mimo wszystko Wasze emocje, czy też Wasza gotowość i zdrowy rozsądek będą gdzieś tutaj zabezpieczone, będą gdzieś mimo wszystko w pogotowiu, gdyby w razie co. Łapiecie nowego ducha, łapiecie nowe przemyślenia, może dochodzicie do pewnych wniosków, przez co stajecie się zarówno mądrzejsi, jak i bardziej uczciwi, jeżeli chodzi o chociażby Wasze intencje, czy też kierunki, bo mądrość, jak mówi karta, można zdobyć poprzez wiedzę, ale mądrość tak naprawdę pochodzi od Boga. Słuchaj się w siebie, by usłyszeć mądrość swojej duszy. Dzięki temu będziesz podejmować decyzje, działać w zgodzie ze swoim nieskończonym ja. Mądrość pozwala spojrzeć na życie z nowej perspektywy. To jest również ta perspektywa. Wszelkie dramaty i lęki przestają być istotne w zestawieniu ze wspaniałością, którą teraz widzisz. Krocz ścieżką życia niczym mędrzec, a wszyscy będą Cię szanować i cenić. Afirmacja dla Was: wsłuchuję się w swoją mądrość. A więc tu mam wrażenie taki czas właśnie wsłuchiwania się czy też pozwalania sobie na odkrywanie siebie na nowo po to, żeby nie działać jak kalka w sytuacji z innymi lub żeby też nie być takim radykałem w tych sytuacjach, które tego nie wymagają. Może niektórzy z Was zapomnieli już, jak to jest, aby się wyzwolić, aby się oswobodzić, aby poczuć się pewnie ze swoją wolnością, z poczuciem wolności, czy też poczuciem pewnej niezależności, albo po prostu otwartego, spokojnego, niekiedy nawet wyspanego umysłu. I to jest tutaj dosyć ważne. I stąd ta uczciwość, która się również Wam tutaj pokazała. Anielska mądrość przypomina Ci, że każda Twoja myśl, słowo, emocja czy czyn ma odbicie w Twojej aurze. Jeśli jesteś uczciwy, Twoja aura jest krystalicznie czysta. Każdy wie, że może Ci zaufać i czuje się przy Tobie bezpiecznie. Anioły radzą, byś wejrzał w siebie i wyzbył się wszelkich mrocznych myśli i uczuć. Jeśli staniesz się absolutnie szczery wobec samego siebie, będziesz wewnętrznie spójny i odważysz się na otwartość, bo nie musisz niczego ukrywać. Ludzie będą Cię szanować i ufać Ci. Jeżeli będzie promieniować z Ciebie uczciwość, inni ludzie odpowiedzą Ci szczerością i otwartością. Afirmacja? Jestem szczery w myślach, słowach i uczynkach. A więc tutaj, słuchajcie, czas takiej, tak jak powiedziałam, regeneracji, czy też odbudowy własnych czy wartości, czy potęgi waszej mocy, tego, z czym idziecie do świata, jak sobie z nim radzicie, jak zarządzacie sobą, swoim czasem, osobami wokół was, zasobami, drogie bliźnięta. To jest czas bycia otwartym na samego siebie. To, co jest wyzwaniem dla Was w tym czasie, to siódemka pentakli, a więc czas, a więc cierpliwość. Dla jednych to będzie oczekiwanie na rezultaty, które mają Was wzmocnić, które mają się pokazać, które mają przybyć do Was jako taki akcent wspierający Waszą pewność siebie. To jest również, słuchajcie, wyzwanie, abyście znaleźli czas być może na ocenę sytuacji, a tego, czy gra jest warta świeczki, czy tam, gdzie zmierzam, czy tam, gdzie jestem, czy to, co robię lub czym się zajmuję, lub no, co jest moim priorytetem, jest faktycznie tą mądrością, czy ja jestem również uczciwy wobec tego, czym się zajmuję, co mnie wokół otacza. Na ile jestem uczciwy, na ile mnie to wzbogaca, na ile mnie to pobudza do tego, żeby chciało mi się bardziej. To jest, mam wrażenie, słuchajcie, wasze wyzwanie na ten czas, aby dookreślić swój postęp. A i również wyzwaniem jest dla niektórych właśnie wspomniany odpoczynek. A więc taki, słuchajcie, danie sobie luzu, danie sobie tej przestrzeni, złapać dystans, zrównoważyć, odsunąć pewne kontrole, samokontrolę również i pozwolić sobie na refleksję.
Tu przeszkodą dla Was mogą być, słuchajcie, finanse, muszę powiedzieć niestety, a więc pewna przyziemność, pewien materializm również, takie samozadowolenie, chęć, wiecie, poczucia, że jestem samodzielny, że wszystko mam, że na wszystko mi starcza, że mogę sobie pozwolić na co mi się tylko żywnie podoba. A więc tutaj pewne ograniczenia mogą być dla Was trudnością, pewne niespełnione oczekiwania lub też brak pełni takiej kompletności czegoś, co gdzieś możecie czuć pewien niedosyt. Ogólnie trudnością może być satysfakcja, więc coś może Was nie chcieć tutaj cieszyć. A gdzieś mogą też do Was pewne informacje napływać, które no, być może nie są przez Was mile oczekiwane, ale gdzieś tam się będą chciały pojawiać i gdzieś wkradać. Z drugiej strony ta karta również może sygnalizować, że trudnością dla Was w tym czasie może być umiejętność, jeżeli na przykład to, co wspomniałam, wyjeżdżacie, czy też łapiecie pewien dystans od codzienności, może być Wam trudno o prywatność, tak? Prywatność, totalne, słuchajcie, oderwanie, totalne gdzieś uwolnienie może stanowić się dla Was trudność. Możecie chcieć za bardzo myśleć, główkować, skupiać się na tym, co jest również pewnymi, wiadomo, sytuacjami związanymi z materią. I to może gdzieś tutaj Wam po prostu przeszkadzać, aby się uwolnić od tego, aby nie myśleć o tym w nadmiarze, aby pozwolić sobie na pewną również spontaniczność. Dla niektórych trudnością może być, aby coś dopiąć na ostatni guzik, aby coś było kompletne, aby coś uporządkować, zamknąć, dopiąć i po prostu już zapomnieć o tym. Albo na przykład chociażby dla osób, które się zajmują sprawami piękna, urody, nie wiem, aranżacji przestrzeni. Tu również może być problem z tym, że nie będziecie albo czuli weny twórczej, jeżeli chodzi o to, żeby to spełnić, lub to nie będzie w ogóle dobry czas na tego typu zabiegi. A więc też na to zwróćcie uwagę, czy to nie stoi gdzieś tutaj w kontrze do czasu. Braku czasu, braku możliwości, może zbyt lekkiej ręki, jeżeli chodzi o podejmowaną decyzję. Może będzie Wam przyświecał na przykład brak zdecydowania w jakiejś sprawie. Może nie będzie to zbyt korzystne, aby teraz decydować. Jeżeli będziecie mieli takie chociażby przesłanki, no to może się wstrzymajcie faktycznie, może wykażcie się tą cierpliwością, która też stoi tutaj jako wyzwanie, abyście może przeczekali. Jeżeli będziecie mieli takie poczucie, że nie czujecie, żeby o czymś decydować w danym momencie, no to może się warto wstrzymać. A to, co jest radą dla Was w tym czasie, no to przede wszystkim, słuchajcie, postęp. A więc idź z postępem, idź z rozmachem, nie bój się, bądź odważny. Miej kontrolę nad swoim życiem, miej kontrolę nad swoimi wydatkami, miej kontrolę również nad swoimi nerwami, czy też ambicjami, które gdzieś tutaj mogą być w tych tygodniach akurat postawione pod znakiem zapytania. Więc tu uważajcie na pewne sytuacje, które mogą zaburzać ten kierunek umiarkowania, tutaj pokazany jako aura tych dwóch tygodni. To, co jest radą dla Was, to wyjazd, więc jeżeli czujecie przeciążenie, jeżeli czujecie pewną potrzebę, żeby odpocząć, to wyjedźcie. To również rada dla niektórych, aby rozwijać siebie, aby Aby stawiać sobie, słuchajcie, bardzo ambitne cele i je po prostu osiągać, żeby włożyć również wysiłek w to, na czym Wam zależy. Więc dla tych, którzy no jednak chcą pracować i którzy chcą mieć większe zyski, no to tu ten tydzień pokazuje, żebyście może faktycznie zrównoważyli to, co jest zbyt dużą spontanicznością, zbyt dużą frywolnością, zbyt dużym marzycielstwem, czy też no, ryzykanstwem niekiedy, a tym, co jest totalnym pozbawieniem kontroli nad czymś lub też czasami zbyt dużym, słuchajcie, zbyt sztywnym sposobem myślenia. No tu gdzieś jest pokazana rada, aby połączyć, tak, dwie siły w jedno, aby zrównoważyć, aby nie rywalizować, ale iść przede wszystkim ze swoimi priorytetami, czy też ze swoimi założeniami łeb w łeb. Więc tutaj, jeżeli jakaś destabilizacja miałaby Wam się wkraść w tych 2 tygodniach, no to karty radzą, aby się troszeczkę ogarnąć, aby też spróbować stanąć na nogi, aby w jakiś sposób dostosować prędkość, z którą pędzicie lub postęp tych spraw, na których Wam zależy lub w których uczestniczycie, do warunków, które w danym momencie Was spotykają. Więc stąd może gdzieś tutaj ta cierpliwość, stąd może gdzieś potrzeba, aby nie podejmować zbyt pochopnie decyzji, aby się wstrzymać na jakiś czas, jeżeli coś miałoby Was wytrącić z tej przysłowiowej równowagi. Również pokazała się, słuchajcie, karta diabła dla Was, może dla niektórych, może jako dodatkowa informacja, a więc uwolnienie się od pewnych, słuchajcie, toksycznych relacji, toksycznych myśli, toksycznego, słuchajcie, sposobu życia, czy też w ogóle wszystkiego tego, co Was gdzieś hamuje, trzyma, czy też sprawia, że jesteście od czegoś zależni. Jako przysłowiowa kula u nogi, którą należy zostawić, której nie należy ciągnąć za sobą, a już na pewno nie w tę podróż. Również muszę tutaj powiedzieć dla niektórych, abyście uważali w podróży, pomimo że są to karty rady, one mi się tutaj pokazały, mogą też stanowić dla niektórych przestrogę, a więc bądźcie ostrożni i starajcie się jednak nie szarżować na drodze, czy też w ogóle sprawdźcie to, co jest związane z waszym pojazdem, czy aby na pewno wszystko działa, czy jest sprawne, tak żeby nie wprowadzać sobie dodatkowych właśnie kłopotów, problemów i strat finansowych. To, co jest, słuchajcie, Wam proponowane, to przede wszystkim umiejętność dostrzeżenia tego, co powierzchowne, umiejętność zobaczenia tego, co płytkie, tego, co banalne, dostrzeżenie tego, co jest iluzorycznie prowizoryczne również. Także dla niektórych może tymi łańcuchami być na przykład przywiązanie do spraw, które Was stresują, które Was powodują pewne lęki, pewną trwogę. To jest pokazane, słuchajcie, jako uwolnij się. Nie myśl tymi kategoriami. Zmień sposób myślenia. Może stąd tutaj te karty, które będą Was wyzwalały od właśnie takiego schematycznego sposobu myślenia, gdzieś zamkniętego w jakiejś, słuchajcie, puszce.
Tu gdzieś mam wrażenie, niektóre z bliźniąt się uwalniają i jest Wam również to proponowane, aby zerwać te łańcuchy, aby się przestać bać, aby iść do przodu, aby ruszyć, aby uwierzyć w swoją moc i przede wszystkim w umiejętność samokontroli, którą posiadacie w sobie, tej naturalnej, tej zrównoważonej, nie tej Wam narzuconej. Pamiętajcie o tej mądrości i uczciwości, bo to jest też kierunek tych dwóch tygodni, aby poprzez uczciwość nabierać tej mądrej, mocnej aury. Zobaczmy jeszcze, jaka karta rada dla Was od kart motywacyjnych, a więc co dla Was w tym czasie od 6 do 19 lipca. Bliźnięta. Co dla bliźniąt w czasie od 6 do 19 lipca stanowi radę? A więc zobaczcie, jak się potwierdziła ta energia dosyć mocno wyraźnie. W wolnym tłumaczeniu, im więcej energii i intencji wnoszę do mojej wiary, a więc mówiąc inaczej, im więcej, im bardziej zawierzam temu, co czynię, w co wkładam swoją energię, im bardziej mam do tego zaufanie, tym mniej zlękniony jestem i czuję się wolny. Bardzo korespondujące, słuchajcie. Zaufajcie sobie. Zaufajcie sobie, bo to zaufanie tutaj się dosyć mocno rysuje. Poza różnymi innymi aspektami tych dwóch tygodni, gdzieś tutaj zaufanie do samego siebie ma kluczowe znaczenie dla niektórych z Was. Pozytywnej, ochronnej i wzmacniającej aury tych dwóch tygodni dla Was, drogie bliźnięta. Będzie mi bardzo miło, jeżeli napiszecie choć słowo w komentarzu, jak to u Was wygląda, czy faktycznie ta energia z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo ciepło. Do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!